Witam wszystkich z tej strony Tula, a my jesteśmy w Don't Starve na modach. Dziś razem ze mną jest Maxwell, ale to nie Maxwell jest oczywiście naszym modem, tylko mod, który chcę Wam zaprezentować, nazywa się Pumpkin Lord, czyli Dyniowy Lord. Jest to mod zrobiony przez Mr. Hastingsa, którego już na pewno znacie. Ja bardzo lubię jego mody, bo są naprawdę świetne, świetnie zrobione, są ciekawe, także naprawdę warto je pokazać. I za pomocą tego modu możemy sobie stworzyć taką istotę właśnie tego dyniowego lorda. Do tego potrzebujemy prescylindatora, <laughs> tak udało mi się powiedzieć. I możemy go sobie zrobić tutaj w zakładce magia. Jest na samym końcu. I żeby go zrobić, potrzebujemy, jak widzicie tutaj tej dyniowej latarni, 30 patyków i jeden ten czerwony klejnot. I rolą tego dyniowego lorda jest ochrona naszej postaci. Także proszę bardzo, zrobimy go sobie. Tak wygląda, zobaczcie. Wygląda super. Jak już możecie zauważyć, gdy najedziemy na niego myszką, jak widzicie, ma on tutaj 500 punktów zdrowia aż, czyli bardzo dużo. I jest ta ikonka widoczna, także tutaj możemy sobie spoglądać, ile on tego zdrowia ma. I tak, ma 500 punktów zdrowia, ale możemy założyć mu jakąś zbroję i wiadomo, wtedy ta jego ochrona jest dużo większa. I taki nieuzbrojony zadaje 30 punktów ataku, ale możemy mu oczywiście dać jakąś broń, no i wtedy wiadomo, że ten atak jego będzie zwiększony. Możemy również założyć na niego na przykład, nie wiem, o kurtkę, proszę bardzo, jak właśnie wszelkiego rodzaju zbroje, ale niestety nie możemy mu założyć nic na głowę. Proszę bardzo, ani czapki, ani kapelusza, ani kasku. Także na głowę nic założyć mu nie możemy, ale zbroję czy broń oczywiście jak najbardziej. On jest stworzony do naszej ochrony, jakby nie było. I walczy do upadłego, tak, dopóki nie zginie, także będzie nam pomagał, gdy nas coś zaatakuje, bądź gdy my będziemy sobie chcieli pokonać jakiegoś stworka. I tak, posiada większy zasięg ataku niż takie zwykłe postaci, jak również ma zwiększoną prędkość. No chodź, pobiegaj za mną troszkę, zobaczcie. Także biega całkiem szybko.
I tak, nie musi spać, ani nie musi jeść, nie działa na niego poczytalność, także całkiem fajnie. Może zostać uleczony przez patyki. Proszę, możemy dać mu patyka. Jak widzicie, taki patyczek daje nam 30 punktów zdrowia i możemy uleczyć go tylko patykami, żadnymi tam maściami ani innymi rzeczami, tylko i wyłącznie patykiem możemy go leczyć. Jak widzicie, on jest taki fajny z tych patyków tutaj zrobiony, wygląda naprawdę super. I cóż jeszcze? Walczy podobnie jak świnka, czyli wiecie, tak podbiega, atakuje i ucieka. I w razie śmierci pozostawia też po sobie część materiałów, także gdy będziemy chcieli zrobić kolejnego lorda, to już jakieś tam materiały będziemy mieli. I tak, możemy sobie zrobić kilka takich lordów. Ja jak sobie próbowałam, to zrobiłam chyba ich z 15, także <laughs> miałam taką dużą armię i wyglądało to całkiem fajnie. Możemy również go zaatakować z kontrolem. No ja teraz tego robić nie będę, ale też tak <laughs> możemy zrobić. To no, trochę bez sensu, no bo wiadomo, że tworzymy go do naszej ochrony. No ale. Także słuchajcie, damy mu zbroję. Zaraz zobaczymy, jak on walczy. Zbroję i na przykład niech ma tą. I idziemy poszukać. Czekajcie, ja sobie wezmę jakiegoś, czekajcie, zróbmy sobie dzień, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Idziemy poszukać sobie jakiegoś chociażby pająka. Tutaj są pająki. Także zobaczymy, jak on walczy. O, uciekł. <laughs> Chodźcie. Proszę bardzo. Jeden pokonany. Kolejny. Tak. Weźmy jeszcze te. O, jak widzicie, on tak odbiega i wraca z powrotem. Zobaczcie, 498. No ale ma tą zbroję. Także zobaczymy sobie. O, atakuje ten? Mackę atakuje. Ciekawe. No, walcz.
<laughs> Podbiega, ucieka. Fajnie, fajnie wygląda. No, ciut dłużej to trwa, ale całkiem fajnie. Okej. Także teraz zobaczymy, jak działa to leczenie. Proszę bardzo. Odgłosy ma też fajne. I już mam z powrotem 500. Teraz jeszcze chciałabym zobaczyć, bo w sumie tutaj dałam mu te takie najlepsze w sumie, znaczy najlepsze, no te lepsze zbroje i ten, ale może odblokujemy sobie. Już tam nie będziemy się wracać, bo widzieliście, z czego się tworzy. Zrobimy sobie jeszcze jednego. Damy mu może zwykłą dzitkę. Proszę bardzo. I zobaczymy, jak to wygląda z takim... O, może być tu. Jak on sobie poradzi. No, będziesz walczył? Ale kurczę, <laughs> są już we dwójkę, także... No ale możemy zobaczyć w sumie, jak sobie radzą we dwójkę. Jej! Udało się. Dobra, to żebyś nie był taki pokrzywdzony. Oj, tobie dałam. Tobie chciałam. Proszę bardzo. Chodźcie tutaj. Zrobimy sobie jeszcze kilku. Dla wszystkich chyba nie będę miała. <laughs> Ale patrzcie, jak się ustawili w rządku. No, są po prostu świetni. Ale kilku coś tam damy. Tutaj sobie przygotowałam parę tych zbroi. Bo chcę... Oj. Chcę sobie sprawdzić, jak to będzie z bossem. Wiadomo, że one za nas bossa nie pokonają, bo nie ma takiej istotki, która by sama pokonała bossa. Ale na pewno nam w tej walce pomogą, dlatego chcę zobaczyć. No czemu ciągle temu <laughs> daję? Coś się na niego uparłam, widzę. No patrzcie. Czekajcie, stójcie, stójcie. Aha, teraz tobie dałam, super. Tobie chcę. Uciekł. Dobra, obrócę sobie. O, proszę. Tak, damy ci jeszcze jakąś broń. Kto tu jeszcze nie ma? Ty. Nie, ty masz.
Proszę. O, ty będziesz miał taką. Proszę. Tu mam jeszcze jakąś jedną. Oj, tej nie możemy dać, zobaczcie. Bo bym zaatakowała, to by się na mnie rzucili. Świetnie. O, ale tu mam jeszcze jakąś jedną. Proszę. A, nie umiem w nich wcelować, słuchajcie. Masz. Dobra. Zobaczcie, jaką mamy <laughs> armię. Wyglądają super, naprawdę. Bardzo mi się podobają. Przyspieszymy sobie. Idą psiury. No może zobaczymy w sumie na psiurach. Na początek, jak to wygląda. Czekajcie, oddalę może trochę. O, tu mamy ołtarz, to może tak. Ale ja sobie zrobiłam tutaj tą niewidzialność, także <laughs> wyglądają świetnie, naprawdę. Super mod, bardzo mi się podoba. I mówię, myślę, że nie tylko pod Halloween, no ale no, są te dynie, także tak to nawiązuje, ale spokojnie możemy sobie z nimi pograć. Są genialni. No gdzie te psiury? Są. Ach! I po psie. To tylko jeden przyleciał? Może gdzieś tam idzie zima. To nie przyszedł żaden boss? Patrzcie, jak oni tu wyglądają fajnie. Znowu psy. O, idzie. Co to idzie do nas? Jelenie cyklop. Okej, to zobaczymy. O, już tu jest. Dawajcie, chłopaki. Wszyscy razem. Już? Wow. Niezły. Znaczy, oni są nieźli. Sprawdźmy sobie z kolejnym. Jest. Idzie, bo chcę zobaczyć, bo one właśnie pewnie zginą. Ale chcę zobaczyć, jak to jest z tym ogniem, słuchajcie. Dawać, chłopaki. Proszę bardzo, zobaczcie. Zostałam sama na polu walki. Weź no może sobie to.
Także jak widzicie, no z muchosmokiem nam niestety nie pomogą. To są ludki z patyków, więc szybko się palą. Ale tutaj jak widzieliście z jelenem cyklopem, także z gęsią łosiem i z borsuką niedźwiedziem tym bardziej nam pomogą. Także tak to wygląda. Ja uważam, że mod jest super. Mam nadzieję, że Wam również się spodoba. Jak zawsze jest naprawdę dopracowany, ciekawy, zupełnie inny niż wszystkie. Także chodźcie chłopaki trochę tutaj. Będziemy się żegnać. Także tak wygląda mod Pumpkin Lord. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo mnie podoba się bardzo. Ja dziękuję za obejrzenie odcinka i do zobaczenia w kolejnym Don't Starve na modach. Pa, pa!